Pierwsze pytanie zostanie zadane przez posłów Waldemara Andzela i poseł Barbarę Dziuk. Będzie to pytanie dotyczące inwestycji kolejowych finansowanych ze środków unijnych. Odpo- to jest pytanie do ministra Funduszy i Polityki Regionalnej. Odpowie e, pan minister Funduszy i Polityki Regionalnej, pan minister Grzegorz Puda. Bardzo proszę, pan poseł Waldemar Andzel.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, nasz region sprawnie korzysta ze środków unijnych na inwestycje infrastrukturalne. Jest P O I Ś, R P O i oczywiście specjalnie dedykowany program dla Śląska. Natomiast moje pytanie dotyczy instrumentów centralnych zarządzania przez Komisję Europejską, które koordynuje w Polsce Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, C E F Łącząc Polskę. Jakie kluczowe inwestycje są wspierane przez ten instrument na terenie województwa śląskiego? Panie ministrze, dalszy rozwój naszego regionu, w tym Będzina, zależy między innymi od jakości infrastruktury transportowej. Infrastruktura ta umożliwia łatwe i szybkie przemieszczanie się ludzi i towarów, przez co poprawia wykorzystanie zasobów i usprawnia działalność gospodarczą. Mamy teraz możliwość sięgania po różne źródła finansowania projektów infrastrukturalnych. Dlatego chciałbym zapytać, jakie inwestycje w infrastrukturę kolejową z instrumentów C E F Łącząc Europę są realizowane w Będzinie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ciąg dalszy, pani poseł Barbara Dziuk.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Połączenia międzynarodowe i krajowe są bardzo istotnym elementem w rozwoju transportu, w rozwoju gospodarczym. I moje pytanie dotyczy oprócz tego, że wspierania tych połączeń międzynarodowych, ale na Śląsku mamy jedną z największych inwestycji, którą też jest finansowana bezpośrednio z Unii Europejskiej, przebieg kolei z Katowic przez Tarnowskie Góry do Pyrzowic, później następnie przez Zawiercie do Katowic. Jest to inwestycja łącząca lotnisko z centrum Śląska. Panie ministrze, wiemy, że ta inwestycja będzie lada moment otwarta. Już teraz kolej towarowa prowadzi tam dwa razy w ciągu dnia są przejazdy. I moje pytanie jest, czy są jakieś opóźnienia, czy jakieś jeszcze wsparcie dodatkowe rządu i jak pan minister widzi dalszy rozwój regionu właśnie w inwestycje kolei. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pana ministra Grzegorza Pudę. Proszę bardzo, panie ministrze, zapraszam.
Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, tak jak pan poseł ładnie powiedział, nasz region bardzo sprawnie wykorzystuje i korzysta z środków unijnych na inwestycje infrastrukturalne. Jest właśnie program operacyjny, który już się kończy, Infrastruktura i Środowisko. Są programy regionalne, z których możemy korzystać w ramach przygotowania, a później realizacji poszczególnych inwestycji. Taką sztandarową inwestycją dla tego regionu, która jest sfinansowana z instrumentu Łącząc Europę, czyli to, o co pan poseł, państwo posłowie, przepraszam, pytali, to <clears throat> projekt kolejowy pod nazwą Prace na podstawowych ciągach pasażerskich E trzydzieści, E sześćdziesiąt pięć na obszarze Śląska. Etap pierwszy to linia na odcinku Będzin, Katowice, Tychy, Czechowice, Dziedzice, Zebrzydowice. Lot most Wisła, Czechowice, Dziedzice, Zabrzeg i realizowane są przez P K P Polskie Linie Kolejowe S A. Rzeczywisty koszt całego projektu wynosi około trzysta trzydzieści milionów euro. Wsparcie z instrumentu C E F to niemal sto milionów euro. Dodatkowe potrzebne do realizacji inwestycji środki zapewniono oczywiście z budżetu państwa, a także częściowo z kredytu Europejskiego Banku Inwestycyjnego. Projekt realizowany jest od dwa tysiące siedemnastego roku i w tym roku przewidziano jego zakończenie, więc dobre informacje dla województwa śląskiego, nie tylko dla Zagłębia, ale myślę dla wszystkich, którzy podróżują tą linią kolejową w kierunku Zebrzydowic, Bielska-Białej, ale może i dalej do Zwardonia. Nie mamy informacji o informacji o planach wnioskowania do służb Komisji Europejskiej o wydłużenie czasu realizacji, co pozwala sądzić, że realizacja postępuje zgodnie z zaplanowanym wcześniej harmonogramem. Oczywiście warto dodać, że projekt obejmuje modernizację wielu mostów kolejowych, wiaduktów, także sieci trakcyjnej, powstanie lokalne centrum sterowania w Czechowicach-Dziedzicach. Przebudowania także zostanie infrastruktura przystanków osobowych w Goczałkowicach, Zdrój i w Zabrzegu. Zaawansowane zaawansowanie techniczne projektu na dzisiaj wynosi ponad siedemdziesiąt dwa procent. Dzisiaj podróżni już mogą korzystać na przykład z nowego peronu i przejścia pod torami na stacji Czechowice-Dziedzice. Nowy peron, co ważne, zapewnia lepszy dostęp dla, do pociągów w kierunku między innymi Zwardonia i w kierunku przeciwległym, czyli w kierunku Katowic. Dostępne są także perony w Zabrzegu, w Goczałkowicach-Zdroju zostaną udostępnione w połowie obecnego roku, a pociągi jeżdżą już po nowym torze, po nowym moście na rzece Wisła pomiędzy Goczałkowicami Zdrojem a Czechowicami. Wróciły również bezpośrednie połączenia między Goczałkowicami Zdrojem a Zabrzegiem po tak zwanej łącznicy.
Takie rozwiązania nie wymaga wjazdu do stacji Czechowice pociągów z Katowic do Skoczowa i z Katowic do Zabrzegu, a most pozwoli na zwiększenie prędkości kursowania pociągów, e, pociągów osobowych do prędkości maksymalnych sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a także pociągów towarowych do prędkości sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Projekt jest kontynuacją projektu Prace na podstawowych ciągach pasażerskich E trzydzieści i E sześćdziesiąt pięć na obszarze Śląska. W odcinku pierwszym, o którym mówiłem, Będzin, Katowice, Tychy, Czechowice, Dziedzice, Zebrzydowice w ramach prac przygotowawczych, również realizowanego z dofinansowaniem z C E F u. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Pytanie dodatkowe zada pan poseł Waldemar Andzel. Bardzo proszę.
W sprawie kontynuacji prac na linii kolejowej E trzydzieści E sześćdziesiąt pięć oraz możliwości pozyskania na ten cel dofinansowania ze środków unijnych mam pytanie, panie ministrze. Aktualnie prowadzone są prace na linii E trzydzieści E sześćdziesiąt pięć na obszarze Śląska, jednak w dalszym ciągu pozostają odcinki jak choćby Zabrze Zebrzydowice, których modernizacja jeszcze się nie rozpoczęła. Proszę zatem o informację, czy planowana jest kontynuacja modernizacji wyżej wymienionych linii i jaka jest możliwość pozyskania na ten cel dofinansowania ze środków unijnych. Chciałbym też dopytać o perspektywę finansową na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego i jej znaczenie dla rozwoju kolei w Polsce, jeżeli pan minister mógłby ogólnie powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. Panie ministrze, zapraszam.
Dziękuję bardzo. Panie marszałku, jeżeli pan jeszcze pozwoli, ponieważ pamiętam, że pan poseł pytał o miejscowość Będzin. To oczywiście znana miejscowość w województwie śląskim, znane miasto. Prace budowlane na tych pozostałych odcinkach, czyli tutaj Będzin, Katowice, Szopienice, Katowice, Szopienice, Katowice, Piotrowice, Tychy i Most Wisła będą dalej realizo- realizowane, zostaną rozpoczęte dzięki finansowaniu z C E F u, dzięki pracom projektowym i pozyskiwanym decyzjom administracyjną, a stacja Będzin akurat to stacja, której dotyczy projekt również sfinansowany z C E F u, dla którego P K P P L K pozyskała dofinansowanie w pierwszym naborze w perspektywie dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego, czyli w nowym rozdaniu. Prace na podstawowych ciągach pasażerskich w obszarze Śląska dotyczą między innymi właśnie tego odcinku. Warto dodać, że ta realizacja tego projektu zaplanowana jest na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego szóstego. W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pomiędzy P K P P L K a Sinea została zawarta umowa o udzielenie grantu, to jest tak zwany grant agreement, na wykonanie tego projektu i modernizacja również tutaj pozwoli na zwiększenie prędkości kursowania pociągów osobowych do prędkości sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, pociągów pasażerskich, a do stu dwudziestu kilometrów na godzinę pociągów towarowych. Efektem realizacji tego projektu od Będzina przez Sosnowiec do Katowic-Szopienic, właściwie można powiedzieć południowych, będzie dobudowanie dodatkowych dwóch torów. Dzięki temu rozdzielony zostanie ruch aglomeracyjny i ten ruch dalekobieżny. Chodzi o to, aby te pociągi mogły kursować niezależnie od siebie. To też pozwoli mieszkańcom województwa na bardziej sprawne docieranie do stolicy województwa, czyli do Katowic. Aktualnie spółka jest na etapie rozstrzygania przetargu pod nazwą Realizacja robót budowlanych na wykonanie projektu wykonawczego i realizacja robót budowlanych na zabudowę urządzeń sterowania ruchem kolejowym, urządzeń kolejowych, sieci telekomunikacyjnych, systemu dynamicznej informacji podróżnych na odcinku Będzin, Katowice, Szopienice Południowe w ramach projektu Prace na podstawowych ciągach pasażerskich na obszarze Śląska, etap pierwszy. A w sprawie tego drugiego pytania to krótko, nie chciałbym przedłużać, ale w ramach właśnie zakończonego osiemnastego stycznia bieżącego roku drugiego naboru dla do C E F u w nowej perspektywie finansowej dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego prace na podstawowych ciągach pasażerskich na obszarze Śląska, czyli etap pierwszy, linia na odcinku Katowice-Piotrowice-Tychy. Tu jest dokumentacja projektowa o wartości osiem i pół miliona euro, w tym wnioskowane dotacja z C E F u to jest ponad siedem milionów euro. Prace na podstawowych ciągach pasażerskich na obszarze Śląska, czyli mówimy tutaj o linii Zabrzeg-Zebrzydowice do granicy państwa o wartości czterysta dwadzieścia, prawie sześć milionów euro, w tym wnioskowana dotacja to trzysta sześćdziesiąt dwa miliony euro. I ostatnia to prace na podstawowych ciągach pasażerskich na obszarze Śląska, linia stacja Łabędy wartości sto trzydzieści jeden milionów euro, w tym wnioskowana dotacja sto jedenaście i pół miliona euro. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, panie ministrze. Też w imieniu prezydenta Będzina Łukasza Komoniewskiego, bo widzę, że dla Będzina sporo jest robione, to też się kłaniam.